Jak sprawnie przejść z Excela do Tableau? Często w pracy będzie się spotykał, spotykała z sytuacją, kiedy zarząd będzie bardzo przywiązany do tabelek przygotowywanych w Excelu. To naturalne, nie wszyscy od razu będą wiedzieli, jakie możliwości daje Tableau. W tej lekcji podzielę się z Tobą, jak pracując z różnymi firmami przekonuję zarządy tych firm do otworzenia się na Tableau i stosowania Excela tylko do tego, w czym Excel jest dobry, a stosowanie Tableau do tego, czym jest najlepszy, czyli do wyciągania wniosków, prezentowania danych finansowych i wszystkich innych danych i zarządzania wizualnego. Zobaczcie na taką tabelkę. Ta tabelka wygląda jak tabelka w Excelu. Zobaczcie, co mamy. Mamy poszczególne miesiące, no i mamy podkategorie. To, co jest w środku, to zysk w danej podkategorii w danym miesiącu. Zwiększmy sobie to, to tak, żeby było bardziej widoczne. No i pierwsze, co bym chciał od Was, to powiedzcie mi, w którym miesiącu był największy zysk, a w którym najmniejszy i na jakiej kategorii. Naprawdę trzeba się nieźle namęczyć, żeby coś takiego zrobić. Natomiast w Tableau można zrobić jedną prostą rzecz. Będzie to dwa, dwa kliknięcia myszką. Zobaczcie. Show me, highlight. Powiększę. Proszę bardzo. Tym oto sposobem pokolorowaliśmy sobie naprawdę bardzo szybko, bardzo sprawnie, bez robienia jakichś zbędnych ruchów. No i wiemy, że kserokopiarki w październiku zanotowały największy zysk, a najmniejszy stoły. Akurat tak się składa, że też w październiku. W taki sposób pokażemy, jak szybko potrafimy wyciągnąć wnioski z tak pokolorowanej tabelki. Wrócę do, do tej suchej tabelki może. Ok. Teraz pokażę coś innego. Zobaczmy, jakbyśmy stworzyli sobie tu taki wykres, wykres liniowy. Weźmy sobie datę zamówienia, weźmy sobie też zysk, natomiast to pokażmy miesięcznie. Czyli co tu widzimy? Widzimy tu zysk w poszczególnych miesiącach. Zobaczcie, co jeszcze można zrobić na takiej tabelce. Możemy tutaj użyć tak zwanego tooltipu, to znaczy w zależności od tego, na której jesteśmy tutaj komórce. Zobaczcie, po pierwsze, co się nam pojawia. Pojawia się nam taki, widzicie, takie okienko. No, w tym okienku jest podsumowanie wszystkiego, co widzimy na tym rysunku, ale też można zrobić o wiele więcej, bo można tam wrzucić rzeczy, których nie widać na rysunku, a jednak jak będziemy krążyć tutaj po tych poszczególnych komórkach, to zobaczymy więcej. Zróbmy coś takiego. Naciskamy tooltip, ustawiamy się na końcu, oczywiście te rzeczy można tu edytować i wstawmy ten nasz wykres liniowy.
OK. Zobaczcie, co się teraz dzieje. Tutaj mamy przebieg czasowy tylko dla etykiet na przykład i jaki był przebieg zysku tych etykiet w poszczególnych latach w marcu. Tak? Możemy sobie tak to robić. Czyli pokazując ludziom, którzy do tej pory do, otrzymywali raporty w Excelu, taką funkcjonalność, tak prostą, no, no nie wiem ile trwa ten film, ale naprawdę to jest naprawdę kilka minut, to już samo to pokazuje, ile daje możliwości Tableau. Trzecia rzecz jest taka, żeby zrobić te miękkie przejście z Excela na coś wizualnego. No, możemy tutaj też dodać, dodać jeszcze to i, i wówczas mm, też to zwiększę i użyjemy tutaj jeszcze raz tego tooltipa, bo on się tutaj skasował, proszę bardzo. Wykorzystując te uwielbienie do tabelek, jak i no, taką swego rodzaju przywiązanie do liczb, że ktoś musi mieć jednak liczbę, to, jest, to też jest zrozumiałe i nie należy od razu przerzucać na, na wykresy. W tym przypadku zrobimy sobie takie ćwiczenie działającego dashboardu, który będzie miał w sobie i cechy tabelki, i cechy wykresu liniowego, dlatego że to od użytkownika będzie zależało, co konkretnie wybierze. Proszę bardzo, jak się to robi. Musimy mieć, stworzymy sobie parametr, wybór wykresu, to będzie tak naprawdę string i on będzie miał dwie wartości. Tabela i wykres liniowy. Może mieć o wiele więcej, natomiast tutaj tylko dla zaprezentowania robimy tylko tak. Włączymy sobie to, czyli tutaj prawy przycisk Show Parameter Control, mamy tabelkę, możemy sobie wybrać, natomiast wolę to pokazać w taki sposób, żeby można było sobie konkretnie wybrać te rzeczy. Super. No to mamy parametr. Teraz potrzebujemy jeszcze pole kalkulowane. Tworzę je i tutaj wybór wykresu. Co to znaczy? Te pole będzie wybierało nam dokładnie to, co zostało wybrane przez użytkownika jako te dwie opcje. Albo to będzie tabela, albo wykres liniowy. Dobra, czyli mamy już zarówno parametr, jak i wybór tego wykresu. Dobrze, tutaj też w takim razie sobie pokażmy ten parametr. Też sobie go zmienimy na taką wybieraną listę. OK. Skoro już tu jesteśmy, wrzućmy to, co zrobiliśmy, czyli ten wybór wykresu. Super. Wrzućmy na filtr. Zobaczcie, w tym momencie Tutaj mamy tabelę, więc tylko tabela jest możliwa do wyświetlenia. Klikamy OK. Przechodzimy na wykres liniowy. Tutaj wybierzmy, tak jakby użytkownik wybrał wykres liniowy. I też wrzucimy tutaj wybór wykresu. Rzeczywiście jest. Wybraliśmy tylko tą jedną opcję, która była dostępna, czyli wykres liniowy. Stwórzmy sobie teraz dashboard, dashboard, do którego wrzucimy najpierw taki kontener vertical. Vertical albo horizontal to jest wszystko jedno. Chodzi o to, że musimy go wrzucić, żebyśmy w tym momencie to nazwiemy jako tabelka, a to wykres liniowy, dobra. No i wrzucamy najpierw tabelę, a druga wrzucamy wykres liniowy. Powiększmy sobie to. Dobra. To sobie na razie zostawmy. Schowamy to. No i zobaczcie, co się teraz dzieje. Teraz mamy wykres liniowy, a teraz tabelkę. Czyli tym oto sposobem przygotowaliśmy, tutaj bierzemy na cały ekran. Bardzo prosto, naprawdę ten film trwa bardzo krótko. Użytkownikowi, który może sobie zarówno z wykresu korzystać, jak i z tabelu. Wyobraźcie sobie, ile innych możliwości możemy tutaj zrobić, gdy naprawdę przysiądziemy do tego i odgrzebiemy jakby możliwości, które daje Tableau. Naprawdę jest to niesamowita machina do wizualizacji, do wyciągania wniosków. Tyle w tej lekcji. Dałem trochę takich hintów, w jaki sposób przekonywać zarządy do tego, żeby pokazywać Tableau i żeby wychodzić z tabelek Excelowych na rzecz narzędzi typu Business Intelligence. Tyle w tej lekcji. Widzimy się w następnym.